Więc to jest ciąg dalszy tamtego filmiku. W tym obejrzymy teorię oraz ten zwiastun. Widziałeś go w polskiej wersji? Czy nie? Nie? Dobra, najpierw powiedz swoją teorię.
Moja teoria jest taka, że w tej pustce podobno chyba będą te rzeczy, co będą w drugim odcinku, wszystkie, że tam będzie stworzony ten jakiś cukrowy świat.
Ten, co ma być w drugim odcinku?
Tak.
Okej.
Że tam będzie.
Dobra, to oglądaj, jak nie oglądałeś.
Jaki ładny ma pokoik.
No.
Hey, Pomni! Guess what?
Zaraz, czemu jest po angielsku?
No.
A tak w ogóle tu w ustawieniach można sobie zmienić język.
To jest ten.
Polski.
You're right! The pilot.
Czemu nie działa? A to napisy. Tutaj. Angielski oryginalny. Jest polski. Musi przetworzyć informacje, aż się włączy. O, teraz powinno działać. Wszystko ok.
Hej, Pomni! Wiesz co? To prawda!
Nie.
Pilot obłędnego cyfrowego cyrku osiągnął ponad jedno wyświetlenie! Dzięki czemu stał się oficjalnie
Wow.
Co?
pierwszym odcinkiem serii Obłędny Cyfrowy Cyrk!
Pilot pierwszego odcinku obłędnego cyfrowego cyrku otrzymał więcej niż jedno wyświetlenie. Czyli tyle, ile moje filmy.
To nie miał być niesamowity cyrk?
Cicho, mam ci tyle do pokazania! Twoja mała, ckliwa twarzyczka wybiła się w całym wielkim internecie! O czym kanonicznie nic nie powinienem wiedzieć. Tylko spójrz!
Co to ma kurwa niby być?
To konsekwencje naszych działań! A teraz będzie już tylko gorzej.
O nie.
Ale nie to chciałem ci pokazać. Przedstawiam ci nowe przygody zaplanowane z wyprzedzeniem dla ciebie i wesołej zgrai. Na przykład to oto słodziutkie królestwo, Kingera z shotgunem, a także niewolniczą pracę za najniższą krajową. Mamy tu jeszcze... A, nie, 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 tego nie skończyłem. Nie patrz!
Hej!
Alan, a masz... Czekaj.
Niższą krajową.
Chwileczkę.
Mamy tu
Masz teorię, że co to jest? Bo ja nie wiem.
A teorie, że to jest boisko do koszykówki, to znaczy do piłki nożnej.
To tak trochę wygląda jak stadion piłkarski czy coś, ale mi to bardziej wygląda na takie a la Koloseum, powiedzmy.
Mi też trochę.
Ty mówiłeś, że to stadion piłkarski przed chwilą.
No bo to jest stadion piłkarski.
Jeszcze... A, nie, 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 tego nie skończyłem! Nie patrz!
Hej, Kane! Muszę cię zabić!
Co? Czemu?
Przeczytałam cały scenariusz i nie znalazłam ani jednej kwestii dla mnie. A księżyc dostał aż dwie.
Myślę, że moglibyśmy ci coś dopisać.
Okej, już nieważne, w takim razie nie muszę cię zabijać.
A propos dialogów, dużo nowych, kolorowych postaci dostanie swoje własne, świeżutkie kwestie! Z taką ilością nowych postaci szybko wybuchną brutalne wojny dotyczące coraz to dziwniejszych shipów, wobec których będziemy kompletnie bezsilni!
Wiesz, co to ship?
Hej, Kane, muszę cię zabić.
Czy <laughs> wiesz, co to ship?
Nie.
Ship to jest pokrótce robisz jakiś art czy coś i masz teorię, że te dwie postacie są razem w relacji, w związku, że się kochają czy coś.
Hej, Kane, muszę cię zabić.
W angielskiej wersji to było inaczej, ale to co tu Kane powiedział, właśnie a propos shipów, to to jest koks.
Z taką ilością nowych postaci szybko wybuchną brutalne wojny dotyczące coraz to dziwniejszych shipów, wobec których będziemy kompletnie bezsilni!
Czy wszystko?
Jak na przykład dużo osób z innych kanałów shipuje Pomni z Jaxem.
No.
Okej.
O! Bałem się, że ta figurka będzie wyglądać jak coś takiego. Wygląda trochę lepiej. Szczerze. Bałem się, że to będzie coś gorszego niż to. To jest parodiowa zabawka Kane'a.
Okej.
Za bardzo odleciałem. Mówiłaś coś?
Jak możemy wesprzeć produkcję tego obłędnego projektu?
W ogóle Bąbel, czyli Bubble, bańka tu znacznie lepiej wygląda.
Świetne pytanie, Pomni! Całe zyski ze sprzedaży merchu są przeznaczone na finansowanie projektu i pozwolą nam zrobić znacznie więcej szalonych rzeczy.
O, rany!
Patrz, jak super tu Bąbel wygląda.
Zmienią mnie w przypinkę, którą sprzedadzą, żebyśmy dostali więcej.
Oto przypinka z bąblem.
Co?
I przypinka z Pomni! Pozwolę sobie również wspomnieć o pluszowym mnie! Dostępne są również takie fajne koszulki i fikuśne naklejki z członkami cyfrowego cyrku. Oraz coś z edycji limitowanej, czyli płyta winylowa zawierająca calusieńką muzykę z odcinka pilotażowego. Prawie zapomniałem wspomnieć o naszych obłędnych plastikowych figurkach, które nie są przeznaczone do przechowywania w słoikach. Wszystkie gadżety są dostępne wyłącznie na stronie digitalcircus.store. Każde inne źródło sprzedaje perfidne podróbki i nie wspiera naszego cyrku. Tylko spójrzcie, jak chujowo wyglądają. Wchodźcie na digitalcircus.store.
To wszystko, co chciałem ogłosić. Pa!
Jest tu może gdzieś ta strona, bo chętnie bym wszedł. O, jest. Wow, już są... Patrz, są pluszaki innych. No i to jest ta strona.
Jest? Jest Pomni?
Pluszak? Tu masz.
Jest. Na szczęście.
Ej, ceny podrożały. To wcześniej kosztowało 120 zł, a nie 123 albo... No tak. 3 zł podrożało. Tu już jest nowy odcinek, o którym nic nie wiem. Jedyne, co mi zaspoilerował haha, to że ktoś zginie i wiem, że to nie będzie żadna z postaci, żadna z głównych postaci. To jest jedyne, co wiem. No i tutaj na tej stronie, już jesteśmy z powrotem, na tej stronie ogólnie można kupić zabawki z Digital Circus. A masz jeszcze jakąś teorię albo chciałbyś cokolwiek dodać na ten temat? O, i tu jeszcze jest napisane. Epizod kolejny wyjdzie wtedy, kiedy wyjdzie. Nie. Przepraszam. Epizod kolejny wyjdzie, kiedy będzie gotowy. <laughs> Więc nie podali daty. Ale ja wiem, że ta data to było o równej 24, 4 maja. I tak. Była premiera, był normalnie stream. I weszłem na tego streama, włączyłem go i widziałem tylko i wyłącznie 15 sekund, bo byłem sprawdzić, czy jest polski dubbing. Nie było polskiego dubbingu. Skończył się stream, wszedłem 2 minuty później i nagle jest po polsku. Nie rozumiem, czemu na żywo nie było po polsku, a tu nie. Nie oglądałem nic poza tym. Tylko 15 sekund. Dobrze, Alanek, chciałbyś coś jeszcze dodać?
Nie.
Nic? Okej, to idź. To teraz czas na moją teorię, a ty już możesz iść. Więc teraz czas na moje trajektorii teorii. Więc tak, według mnie, po pierwsze Kane. Postać, która jest w tym całym cyfrowym cyrku jakby takim ala przewodniczącym, jakby szefem. Teoretycznie Kane sam w sobie nie jest zły. Ten, kto go stworzył lub kieruje tym całym cyrkiem, jest zły, bo po co robić świat, do którego chcesz zamknąć ludzi z prawdziwego życia i dajesz im do testowania okulary, by nie uciekli z tego świata i w ogóle do czego są im potrzebne. Też w ogóle postacie wyglądają też tak trochę na przykładzie ich chyba traum, o ile dobrze słyszałem, bo kiedyś słyszałem teorię na YouTubie.
Na ten temat. W sensie na temat, że wyglądają postacie, bo mają jakąś traumę. Caine sam w sobie nie jest zły. Ten, kto nim steruje, jest zły i podejrzewam, że to miało jakiś związek z... Mam teorię, że ten, kto stworzył Caine'a, mógł być szefem Pomni, który jej dał w prawdziwym życiu do przetestowania te gogle. Przez co je założyła i się tu przeniosła. Po drugie, wygląd Pomni. Pomni przypomina błazna z pewnego powodu. Po pierwsze cyrk. Po drugie, w cyrku są głównie właśnie klauni, błazny i tak dalej, i tak dalej. I podejrzewam, że tak. Kaufmo był klaunem, a błazen to prawie to samo co klaun. Tak przynajmniej w cyrku, więc skoro Kaufmo się zabstrakcił, to trzeba było go zastąpić kimś innym, podobnym, dlatego Pomni po trafieniu do tego miejsca zamieniła się w błazna. To jest właśnie moja teoria, jeśli chodzi o jej wygląd. Kolejna moja teoria dotyczy tego oto znaku C and A, czyli w Polsce CIA. Nie wiem, czy wiecie, ale C&A lub CIA, nie wiem, czy dokładnie takie logo jest, ale to jest taki sklep z odzieżą. I tu jest bardzo prawdopodobna teoria, że Pomni prawdopodobnie na tym, czekajcie chwilę, na tym komputerze, na tym stanowisku z tymi goglami tworzyła jakieś sprite'y lub nowe nadruki na koszulki, buty, jakąkolwiek odzież. I prawdopodobnie pracowała właśnie w tym zakładzie, przed tym komputerem, przy tym stanowisku, tworząc różne sprite'y do postaci i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, że to tylko i wyłącznie moja teoria, ale jest bardzo prawdopodobna. I pewnie pewnego razu albo ktoś jej dał do przetestowania te gogle, te tu, albo chciała się przedostać, żeby zobaczyć, w sensie chciała je założyć i zobaczyć, jak to wygląda w 3D. Czego skutkiem przedostała się do teoretycznie własnego tworu. O ile to stworzyła i nie pamięta tego. Ale właśnie moja teoria jest taka, że tworzyła na tym sprite'y, na nadruki, na koszulkach.
Przez co też mamy tutaj ten napis. To jest jedna z moich najbardziej prawdopodobnych teorii, że właśnie pracowała w sklepie prawdopodobnie obuwniczym i tworzyła te sprite'y. Czy tam jakieś własne wytwory, nadruki na koszulki i tak dalej, i tak dalej. Też mam podejrzenia, że prawdopodobnie będzie taki film, że w ostatnim filmie, jeśli to faktycznie, ostatnim odcinku, jeśli to faktycznie jest wytwór Pomni, to czemu w ostatnim odcinku by mogła zrobić tak, że jak się przeniesie, to narysuje im magiczne wyjście, za pomocą którego wszyscy się przeniosą do świata żywych lub do jej biura czy coś. Jeśli to jest jej wytwór. To, co Caine powiedział, moich niedokończonych prac nie można przeglądać. Niedokończonych i to słowo jest kluczowe. Bo to może oznaczać, że on kiedyś dokończy tę pracę. Poza tym jak Pomni weszła, przepraszam, otworzyła drzwi exit, w tym momencie tu, to widać tam było, że to jest labirynt. Tak chwilowo. Czekajcie, spróbuję zapauzować. Widzicie? Tam są inne przejścia i pokoje. Więc może Caine kiedyś to dokończy, dzięki czemu się przedostanie z powrotem do domu i jeśli to jest jej wytwór, tak jak wcześniej wspomniałem, może ich tu przenieść. Co do dubbingu Kingera, posłuchajcie teraz tego.
Ktoś coś wspominał o kolekcjonowaniu robaków?
Według mnie ma dubbing pewnego youtubera, który się nazywa Flotar. Posłuchajcie sobie dubbingu Kingera.
Tam, najpewniej nawet jeszcze dłużej.
Ktoś coś wspominał o kolekcjonowaniu robaków?
A teraz przykładowo dubbing Flotara z odcinka przykładowy Lethal Company.
Tej gry nie trzeba chyba nikomu przedstawiać, ale zapraszam was na odcinek z gry Lethal Company razem z Admirosem oraz Hogatym. Jest to testowy film, więc jeżeli chcecie więcej tego typu właśnie odcinków, koniecznie zostawcie teraz lajka i napiszcie w komentarzu więcej. Będzie to dla mnie znak, że po prostu jesteście zainteresowani serią z tej gry, a naprawdę mega fajnie się grało, co za chwilę zobaczycie. Także
Macie przykładowo dubbing, jak jeszcze ktoś mi nie wierzy, to włączę jeszcze inne momenty. Przykładowo, gdzie go jeszcze było dobrze słychać? Tu na przykład.
O, kolekcja robaków!
To chyba raczej gniazdo.
Według mnie Kingerowi głos podkłada właśnie Flotar. Gdybyście pytali, skąd go znam, to po pierwsze dzieciństwo, Minecraft, jakieś testy na różnych dziwnych stworkach, czy tam innych mutacjach mobów. A po drugie, kiedyś oglądałem Admirosa i nadal czasem go oglądam, a z powodu, że się przyjaźnią, to stąd go głównie znam. Pewnie teraz pomyślicie, żeby pisać do niego komentarze, bo pewnie teraz jak ktoś wie, o ile on faktycznie podkłada ten głos, to pewnie teraz jakiś mały widz, który to ogląda, będzie do niego pisał komentarze i ludzie inni będą pisać, że podkładasz tam głos Kingerowi, czy to prawda i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I pewnie niektórzy sobie pomyślą, że wie o dalszej fabule tego cyrku. Otóż youtuberzy nie znają takich rzeczy, jeśli podkładają głos, a nawet jeśli, to przez te komentarze, o ile je będziecie pisać, on może zrezygnować, a szukanie nowego dubbingu dla Kingera i dla jakiejkolwiek postaci jest ciężkie i na 100% by musieli przedłużyć albo premierę wyjścia jakiegoś kolejnego odcinka, gdyby on zrezygnował, lub szukać nowego dubbingera, który by brzmiał gorzej. Więc jeśli chcecie o coś zapytać, to najwyżej dopiero po zakończeniu serii, bo lepiej, żeby Kinger został tak, jak brzmi. Bo nowy dubbing może brzmieć gorzej, a jeśli Flotar mu podkłada głos, to trzeba mu przyznać, że to wychodzi naprawdę mu dobrze. To była moja teoria, moje teorie na temat The Amazing Digital Circus. Dajcie znać, co o nich myślicie. Jeszcze mam taką teorię, że jeśli w drugim odcinku miałaby jakaś postać zabstraktować, a... Czekajcie chwilę, już jestem z powrotem. Ktoś tutaj wszedł, bo chciał się coś mnie zapytać. Jeśli jakaś postać by miała zabstraktować w drugim odcinku, a twórcy zdradzili, że ktoś zabstraktuje, to albo Kinger, albo Zooble, ponieważ Kinger z shotgunem mógł pod wpływem emocji by zabstraktować, plus się wkurza. I jak się rozjaśni to zdjęcie, to widać, że on bije Pomni tym shotgunem. Przynajmniej twarz tego, kogo bije, jest w kształcie twarzy Pomni, jak się rozjaśni bardzo ten rysunek, więc prawdopodobnie pod wpływem emocji Kinger, bijąc Pomni shotgunem, mógłby zabstraktować. Lub mam drugą teorię Zooble, bo nie ma jej na miniaturce filmu.
Znaczy na miniaturce odcinka drugiego, a wszystkie pozostałe postacie nie licząc Caine'a są. I na zapowiedzi tego filmu, którą zaraz wam pokażę. Też w tym cukierkowym królestwie jej nie ma. Co prawda jest wystrojona w jakiś tam inny strój, ale jej samej nie ma, a przynajmniej nie widziałem. Teraz wam pokażę filmik. Cezar jest tylko w angielskiej wersji.
The next all-new episode of the Amazing Digital Circus. The funny circus gang takes a trip to the deliciously delectable Candy Canyon Kingdom. Sounds like a real radiant riot, right, Bubble?
Huh? Where am I?
What's wrong, Bubble? Why are you acting like you don't know who I am?
What? I asked where I was, not who you are.
No ale nigdzie jej tu nie widać. Nigdzie nie widać Bubble.
Also, I'm not Bubble. What's happening?
It's called improv, Pomni! The first rule of improv is to never pretend you're not Bubble.
Znaczy w sensie Zooble.
What does this have to do with the Candy Canyon Kingdom?
And scene! It's gonna be a sickly sweet old time! I'll see you there!
I still don't really know anything about this episode, and I've been teleported to a meat freezer.
Tu jest napisane, że 3 maja wyszło czwartego o równej godzinie 00. Był live. 00 2.00. Czyli o 24. Zooble nie było widać w ogóle, jej nie ma w tym cyfrowym królestwie na żadnym z tych tutaj rysunków. Też tu było
Right, Bubble?
Huh?
ciekawe
Where am I?
What's wrong, Bubble?
nawiązanie, to wam pokażę.
Why are you acting like you don't know who I am?
What? I asked where I was, not who you are. Also, I'm not Bubble. What's happening?
It's called improv, Pomni! The first rule of improv
To jest nawiązanie do Pizza Tower, takiej nowej gry. Znaczy starej gry, ale od niedawna bardzo popularnej i on robi taunty niczym w Pizza Tower.
is to never pretend you're not Bubble.
What does this have to do with the Candy Canyon Kingdom?
I Zooble tu nigdzie nie widać na żadnym z tych odcinków.
And scene! It's gonna be a
Tutaj tylko Zooble ma coś w ręce lub to jest część czegoś. Tu ma w ogóle inną część, teraz zauważyłem. Więc Zooble, Caine i Bubble prawdopodobnie tutaj zostali. Ale nie mam pewności, bo nie oglądałem jeszcze drugiego odcinku.
sickly sweet old time!
Właśnie zdałem sobie sprawę, że sfailowałem i nie pokazałem wam tego filmiku, więc pokażę wam go teraz.
On the next all-new episode of the Amazing Digital Circus, the funny circus gang takes a trip to the deliciously delectable Candy Canyon Kingdom. Sounds like a real radiant riot, right, Bubble?
Tu nigdzie nie widać Zooble.
Huh?
Where am I?
What's wrong, Bubble? Why are you acting like you don't know who I am?
A kamerka się rozładowała, dlatego jej nie ma.
What? I asked where I was, not who you are. Also, I'm not Bubble. What's happening?
It's called improv, Pomni! The first rule of improv is to never pretend
To było nawiązanie do Pizza Tower, taunty.
you're not Bubble!
What does this have to do with the Candy Canyon Kingdom?
And scene! It's gonna be a sickly sweet old time! I'll see you there!
I still don't really know anything about this episode, and I've been teleported to a meat freezer. Cool.
W ogóle tutaj widać, że Zooble ma coś w ręce, albo jest w coś ubrana. Tu też ma inną część na głowie, więc prawdopodobnie jakby to wygląda, jakby się odstroiła i gdzieś miała pojechać, ale nie pojechała z jakiegoś powodu. I tak, Caine, Bąbel i Zooble zostali w cyrku, a reszta pojechała na podróż. Dlaczego, to nie mam totalnie zielonego pojęcia.
A sickly sweet old time!
Dobra, okazało się, że jednak odpiął się kabel od ładowarki. Znaczy nie od ładowarki, tylko kabel od kamerki. Ponieważ ja to mam inaczej skonstruowane, a nie, że się kamerka rozładowała i w sumie nie wiem, czemu tak pomyślałem. Dobra, ale już działa. W każdym razie to tyle w tym filmie. Dajcie znać, czy moje teorie są dla was Czy moje teorie są dla was możliwe do stania się i tak dalej. W każdym razie to tyle w tym materiale. Na razie i cześć.